Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
W teorii mecz z G T K Gliwice nie powinien być dla Anwilu Włocławek przeszkodą o wysokich wymaganiach. Doświadczenie tego sezonu uczy jednak, że niżej notowani rywale niejednokrotnie potrafili zaskoczyć ekipę Rottweilerów. Tym samym zawodnicy Igora Milicicia musieli podejść do sobotniego meczu z pełną koncentracją. I rzeczywiście już pierwsze minuty meczu pokazały, że włocławianie nie powielą swoich błędów. Najpierw była seria osiem do zera, a w połowie kwarty Anwil wygrywał już osiemnaście do trzech. Josip Sobin zadomowił się w polu trzech sekund pod nieobecność centra G T K Daymonda Doda i już po pierwszej kwarcie miał na swoim koncie dziesięć punktów oraz pięć zbiórek. Anwil wygrywał natomiast trzydzieści trzy do dziewiętnastu. Po stronie gości pojedynczymi akcjami sytuację próbowali ratować Miles Mack oraz Denzel, ups, przepraszam, Desmond Washington, ale ich poczynania na niewiele się zdawały. Trener Igor Milicić mocno rotował składem, aby maksymalnie zintensyfikować grę drużyny. To przełożyło się na skuteczność. Do Sobina i Jarosława Zyskowskiego dołączyli między innymi Chase Simon oraz Michał Ignerski i Rottweilery wygrywały do przerwy aż sześćdziesiąt osiem do trzydziestu siedmiu. Tak niesamowita skuteczność była wypadkową bardzo zespołowej postawy Anwilu. Już do przerwy gospodarze zanotowali aż dwadzieścia sześć asyst i nieuchronnie parli w kierunku pobicia swojego tegorocznego rekordu. A był nim wynik trzydziestu kluczowych podań w meczu w Szczecinie. W dwudziestej siódmej minucie Walery Lichodiej znalazł w pomalowanym Sobina, a po chwili środkowy stanął na linii osobistych. Trafiając jeden z nich sprawił, że asysta powędrowała na konto Rosjanina i tak, była to trzydziesta pierwsza asysta włocławian w tym spotkaniu. Rottweilery, które prowadziły już osiemdziesiąt osiem do pięćdziesięciu czterech, nie zamierzały się jednak zatrzymywać. Po Michale Ignerskim kompletnie nie widać trzyletniego rozbratu z koszykówką, o czym świadczy z kolei akcja z trzydziestej piątej minuty. Polski skrzydłowy zebrał piłkę po niecelnej dobitce i z impetem wpakował ją do kosza. Dzięki temu zagraniu pękła setka w hali mistrzów. Anwil wygrywał sto do pięćdziesięciu ośmiu, a kibice rozpoczęli świętowanie. Pojawiła się nawet meksykańska fala rozruszana przez klubową maskotkę Rotiego, a kropkę nad i w ostatniej akcji spotkania postawił dziewiętnastoletni Adam Piątek, który zdobywając swoje pierwsze punkty w Ekstraklasie w ostatniej akcji meczu ustalił wynik na sto trzynaście do osiemdziesięciu jeden.
Demolka po włocławsku? Jak najbardziej. A co najważniejsze, z rekordem wszechczasów polskiej ekstraklasy pod względem asyst zespołowych. Aż czterdzieści dwa kluczowe podania zanotowali wspólnie włocławianie w tym znakomitym w ich wykonaniu meczu.